No, cześć, cześć, witajcie moi kochani na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, MiniaTAROT. Przekaz na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego piątego dla osób spod znaku Panna. Kochani moi, zobaczmy, co dla Was, jakie energie na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego piątego na luty dla Was. Zobaczmy, Wasza energia, energia z zewnątrz, odchodząca. Rodzina, najbliższe otoczenie. Rada, praca, finanse. Rada. Moi drodzy, miesiąc luty zapowiada się dla Was bardzo, bardzo pracowicie, pracochłonnie i jakby konsekwentnie. Co tutaj, jakie są możliwości energii z zewnątrz? Wiecie co, mam wrażenie, mm, że mamy w tym miesiącu bardzo dużo działania, bardzo dużo pasji i działania. Jakby taka energia z zewnątrz będzie energią popychającą do działania. Wy będziecie, mam wrażenie, że nie chaotycznie, ale będziecie konsekwentnie dążyć do celu. Jesteście w swojej energii, więc jak najbardziej tutaj powinno to współgrać. Chociaż mówię, hmm, energia będzie tak trochę Was popychać, popychać do działania. No zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie energia diabła, energia mm, chaosu, ta zła energia odchodzi do przeszłości. E, I bardzo dobrze, słuchajcie, te negatywne rzeczy powinny już uciekać i luty będzie mm, Czy spokojniejszy? No nie do końca, ale nie będzie tej takiej negatywnej energii. Kochani, jeżeli chodzi o y, rodzinę, najbliższe otoczenie, no mamy tutaj jakiś y, konflikt, jakąś walkę o coś. Mm. Mamy tutaj y, rycerza miecz, osobę, która hmm, walczy i chce wygrać za wszelką cenę. Słuchajcie, mam wrażenie tu, bo siła jako jedyna karta, i to karta Arkan Wielkich, pokazała nam się w odwrotności jako skutek. Musicie zadecydować, czy gra jest warta świeczki, to jest pierwsze. Czy warto się kłócić, czy warto być w takiej opozycji do y, energii drugiej osoby y, z najbliższego otoczenia. Y. Macie zadecydować. Słuchajcie, dobra, bo to nie musi być wasza energia, to może być też energia drugiej strony. W każdym razie konflikt, jest walka, jest konflikt i jest yy, pozbycie się siły, tak? Kogoś będzie coś za dużo kosztować, yy, ktoś opadnie z sił, ktoś yy, być może tylko pokazuje, że jest silny, a, yy, i chce walczyć, a tak naprawdę ta yy, dana sprawa przerośnie. Wy jako radę, słuchajcie, musicie coś bardzo dobrze zaplanować. Musicie wybrać coś i coś bardziej zaplanować. Yy, mam wrażenie, że macie konsekwentnie dążyć, ale zaraz zobaczymy. Jeszcze dopowiedzmy sobie tą dwójkę buław. Na pewno plany tutaj, przygotowanie, plany. Plany są istotne. Mm. Jakby, słuchajcie, musicie się zastanowić, w jaki sposób dana osoba będzie chciała Was e, Urazić, zmanipulować. Tutaj jest dużo, dużo obaw. Wyskoczyła nam karta maga, słuchajcie, ale wy macie bardzo dużo siły i dużo możliwości, żeby poradzić sobie z tą sytuacją. Musicie bardzo przemyśleć pewne aspekty, zaplanować i być przygotowanym na wszystko. W tym momencie mam wrażenie, że ta druga osoba po prostu straci tą dominację, zwłaszcza że ten diabeł jest yy, jako energia odchodząca, przestająca mieć znaczenie. Yy, Mag, mag jak najbardziej tutaj yy, jest kartą rozwagi, manipulacji również, ale takiego wpływu macie wszystko to, co ma mag, żeby sobie poradzić w danej sytuacji. Bardzo, bardzo duża karta jest tutaj. Yy, raczej też bym powiedziała, że dziewiątka yy, kielichów jako yy, rada mówi o tym, żeby się nie martwić. Żeby się nie martwić. Nie martwcie się daną sytuacją. Nie martwcie się, ale i przygotujcie się na coś. Wy sobie z tym poradzicie świetnie. Dobra, kochani, jeżeli chodzi o y, kwestię, ale powiedziałam tak, tak ogólnie, y, no jakieś konflikty, tak? Konflikty są możliwe, wy macie coś, y, do czegoś podejść z planem, jeżeli chcecie rozwiązać tą y, przemoc, tą siłę, tak? Y, bo siła to też próba tutaj dominacji. Ona gdzieś odchodzi do przeszłości, ale wy macie się nie martwić, macie coś podejść do czegoś bardzo racjonalnie, ułożyć plan, być może przemyśleć pewne rzeczy i bardzo dobrze argumentować. I jest jakby możliwość wyjścia, tak, z tej trudnej sytuacji. Ale mamy tak, mamy tutaj dużo jakiś, ktoś będzie chciał z wami być może wyjaśnić daną sytuację. To nie musi być nic poważnego, to może być drobna kłótnia, to może być też rozwiązanie jakiegoś poważnego problemu, więc raczej powiedziałabym, że to wychodzi bardzo pozytywnie, zwłaszcza że mag jest z Wami i to jest też Wasza karta. Moi drodzy, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, tu zawodowe, finansowe, tu bardzo ważną rolę odgrywa Wasza intuicja. Czegoś możecie nie widzieć. Hmm. Wiecie co? Mam wrażenie, że nie widzicie, że ktoś pogrywa z wami nie fair. Że ktoś pogrywa z wami nie fair. Ale jeżeli wykażecie się intuicją, intuicja wam podpowie, co macie zrobić. Eee, intuicja, być może karty, być może yy, Ktoś spod znaku ryb, e, kochani, ale e, mamy trochę nie fair działanie. Nie wiem, czy ktoś z Waszych współpracowników, czy kontrahentów. Coś tutaj nie do końca gra, nieuczciwość jest jakaś, albo trzeba rozwiązać, tak? Może jakiś nierówny podział. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Wy macie wykazać się intuicją, a sprawy pójdą we właściwym kierunku, <laughs> ponieważ mamy tutaj sąd jako karta wyjścia z tej trudnej sytuacji. Jakby poradzicie sobie. Jeżeli chodzi o jakieś, ojejku, wyroki sądowe, to również przyjdzie informacja z korzyścią, na, z korzyścią dla Was. Jest informacja, jest działanie, nie bójcie się podjąć danego działania, ale wykażcie się dużym spokojem i dużą intuicją, obserwacją, ale sprawy pójdą na Waszą korzyść. Pójdą na Waszą korzyść. Słuchajcie, jeżeli będzie jakiś konflikt również w pracy, to yy, zachowajcie spokój, yy, podejdźcie do danej sprawy z sercem też, yy, z otwartością, ale konkretnie. Jakby Wy będziecie wiedzieć, co zrobić. Ale wynik jest bardzo dobry. Wynik to jest sprawiedliwość, więc jak najbardziej tu wszystko gra. Zobaczmy sobie, kochani, jeszcze co karty chciałyby Wam powiedzieć. Jeszcze przekaz dla Was. Miesiąc luty, przekaz dla Was. Co karty chciałyby Wam powiedzieć? Kochani, eh, mamy tutaj eh, pazia pentakli, rycerza buław i ósemkę pentakli. Mm. Jeżeli macie dzieci, to bym powiedziała, że e, działajcie dalej w danym kierunku, tak jak działaliście, tylko z pasją, zaangażowaniem działajcie, Tutaj powinno iść dalej wszystko tak, jak idzie. Mamy tu tą konsekwencję. Może to też chodzić o sprawy finansowe, kochani. Jeżeli coś zaczynacie, uczycie się czegoś, róbcie to z pasją i zaangażowaniem, róbcie dalej konsekwentnie, a, myśl, a wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobry kierunek. Macie coś nie przerywać, macie być świadomi tego, że robicie dobrze i być zaangażowanym w daną kwestię. Coś, co prawdopodobnie już rozpoczęliście, tą księżniczkę pentakli, paź pentakli, czyli czegoś być może w co nowe wchodzicie, rozwijacie, jakaś myśl, jakieś działanie, jakaś praca, jakiś projekt, yy, albo właśnie dzieci. Jeżeli tutaj jest jakaś praca nad dziećmi, to jak najbardziej, tak jak robiliście, to tak róbcie, ale też z pasją i zaangażowaniem. To tyle, moi drodzy. I co? Do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, pa!